Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Bardziej w prawo, Ogonisiu! Bardziej w prawo! O tak, tak, właśnie, tak, dobrze, dobrze, dobrze. A teraz trochę w lewo.
To w prawo czy w lewo? Zdecyduj się wreszcie.
Bardziej w prawo niż w lewo. A zresztą cofnij się, bo mi psujesz kompozycję. O tak, o, krok do tyłu.
To w prawo, w lewo czy do tyłu, bo ja już nic z tego nie rozumiem. Zdecyduj się wreszcie, Modusiu.
Do tyłu, czy nie słyszałaś?
Nie, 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 nie! Teraz już nie! Nie przeszkadzaj, Arliku, tylko trzymaj światło, żeby nie blikowało i, i nie było refleksów. A ty stój, jak stoisz. Bo teraz już w miarę dobrze jest, no.
Stoję. A długo jeszcze?
Nie pytajcie mnie co chwilę. To proces twórczy. To nie jest wbijanie jakichś tam gwoździ, ani mycie podłogi. Artysta musi mieć czas na koncentrację i przemyślenie swojej wizji.
Ja mam już dość tych twoich wizji. Stoję tu już kilka godzin i od tego stania i wykręcania się w różne strony wszystko mnie boli.
Odrobinę w prawo.
Ani w prawo, ani w lewo, a zresztą to mi się oko rozmazało i muszę poprawić.
Podaj ogonisi tusz do rzęs i cienie do powiek, bo prawe oko ma za bardzo fioletowe, a lewe za czerwone.
Po tylu godzinach i przy takiej temperaturze... Uf, czy ty wiesz, jak jest tutaj gorąco?
Ten reflektor, który trzymam, aż parzy.
Podasz jej wreszcie ten tusz, czy nie?
Już podaję.
Tak, świetnie, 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 świetnie. Uwaga!
Uff, no to koniec. Nareszcie, bo już mam dość tego pozowania.
Jak ja cię wykreuję i jak wszystkie magazyny zaczną się bić o twoje zdjęcia na okładki i rozkładówki, to, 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 to myszka Miki będzie ci mogła, no, no wiesz co? Poprawić makijaż na planie zdjęciowym. O tak. Tak, dobrze, chwileczkę.
Pokaż, co ty tam napstrykałeś.
Napstrykałeś? Ja nie pstrykam, tylko fotografuję. A końcowy efekt mojej pracy zobaczysz później.
Pokazuj i już! Po tylu godzinach prężenia się, wyginania, skakania, coś mi się chyba należy. Dawaj ten aparat. Ojej, <laughs> to nawet ładne. A, ale dlaczego na tym zdjęciu ja mam takie czerwone oczy? A czemu tu jestem taka wykręcona? No nie, no to, to nie może tak być. To ja aż taka gruba jestem, a tu... No może poza tym jednym zdjęciem. O tu. A tu? To ja wyglądam jak czupiradło, a tu znów za gruba. Dawaj aparat, kasujemy te zdjęcia.
Nigdy! Nie, nie wolno, puść, puść, zostaw, słyszysz? To moja praca.
Nie pozwolę, zostaw!
To ja nie pozwolę, puść, to moje, zostaw, ogonisiu!
Kochani, co wyrabiacie? Przecież tak nie można. Spokój! O co poszło tym razem? Dajcie mi ten aparat. Ojej, jakie śliczne zdjęcia. Doskonałe, prosto do gazety. No ślicznie wyglądasz. Czy to ty zrobiłeś, Modusiu?
To dla Jennifer. To jej tata w Stanach jest wydawcą i Jennifer prosiła o zdjęcie ogonisi na okładkę najnowszego numeru. To ja, to ja...
Ty masz talent, Modusiu. Naprawdę świetne. To trzeba koniecznie wysłać. A ja nie chcę. Jestem na nich za gruba i mam czerwone oczy jak królik i w ogóle ja nie chcę. A, przecież to się poprawi podczas obróbki. To są naprawdę dobre zdjęcia, a drobna korekta powoduje, że będą wręcz doskonałe. O, profesor, doskonale, że pan przyszedł. Widzę, że jest pan wcześniej niż się umawialiśmy.
Witajcie. A jakoś się udało, bo zupełnie zapomniałem, że dziś są godziny rektorskie. Ojej, jakie fajne zdjęcia. Ogonisiu, z ciebie to całkiem niezła modelka.
A tam, zdjęcia. Wcale nie takie ładne. I chociaż Moduś, Moduś się starał, to nawet encyklopedia powiedziała, że trzeba je poprawić. Tak, to prawda. Ale z tym nie ma problemu, prawda, profesorze?
Oczywiście, że tak. Praktycznie każde zdjęcie wymaga obróbki, a dzięki komputerom, a właściwie komputerowym laboratoriom do obróbki zdjęć można zrobić dosłownie wszystko.
To znaczy co, profesorze?
Bardzo rzadko zdjęcia, które pochodzą prosto z aparatu, są gotowe do wydrukowania na profesjonalnej maszynie, na profesjonalnym papierze, bo nie zawsze jesteśmy w stanie uchwycić odpowiedni kadr, nie zawsze światło będzie nam sprzyjało, jakiś dodatkowy obiekt pojawi nam się w obiektywie, znajdą się inne czynniki przeszkadzające. Oczywiście możemy takie zdjęcia zanieść do laboratorium fotograficznego, gdzie zostaną one automatycznie poprawione przez maszyny. Wydaje mi się, iż więcej radości będziemy mieli z efektu końcowego, gdy zrobimy to sami. Oczywiście będzie to wymagało dodatkowej ilości czasu.
Doskonały pomysł, słuchamy, profesorze.
Poprawiać nasze zdjęcia możemy przy pomocy wielu programów, takich jak GIMP, Adobe Photoshop, również aplikacje, które służą do katalogowania fotografii, czy też przeglądania, mają rozbudowane podstawowe operacje, które pomogą nam poprawić nasze ujęcia, nasze zdjęcia, nasze fotografie. Ale czym właściwie jest obróbka fotograficzna? Jest to proces retuszu, nanoszenia poprawek, dodatkowych efektów, czy też poprawiania błędów, które wynikły w momencie, gdy tą fotografię wykonywaliśmy.
Pomysłowe i jakie użyteczne.
I teraz co możemy zmienić, co możemy poprawić w naszych fotografiach cyfrowych? Załóżmy, że obrabiamy zdjęcia, które wykonaliśmy na wakacjach. Możemy usunąć efekty czerwonych oczu, możemy zmienić kontrast, czy też jasność zdjęcia.
Mnie trapią czerwone oczy.
Każda aplikacja, nawet prostsza, ma taką opcję, ma taką możliwość, gdyż jest to naprawdę standardowy problem i również musiano obmyślić jakiś pomysł, który to w sposób szybki i skuteczny wyeliminuje.
Aż trudno w to uwierzyć.
Czasami zdjęcia kolorowe nie mają tego uroku, nie mają tej głębi. Dlatego programy takie jak Photoshop, jak GIMP, czy też wiele innych posiada opcję zmiany kolorów na czarno-białe, na sepie, dodać efekty polaroidu, dodawać ramki, tekst, żeby podpisać zdjęcie, napisać skąd pochodzi, kiedy zostało wykonane.
Czy można będzie te zdjęcia wyostrzyć?
Gdy podczas robienia zdjęcia ruszymy ręką, zauważymy na nim efekt smugi. Będzie ono rozmyte i nie będzie to ładnie wyglądało w albumie. Można je poprawić, nie należy go od razu wyrzucać, skasować z naszego dysku. Przy pomocy specjalnych, skomplikowanych algorytmów można ten efekt zniwelować, można usuwać nawet wady skóry. Również usuwanie rys, zmarszczek, elementów ze zdjęcia, niechcianych obiektów, na przykład załóżmy jakiś ptak przeleciał, czy też chcemy jakąś latarnię usunąć, ławkę, nie stanowi większego problemu. Oczywiście wiąże się to z większym nakładem czasowym, jednak jest to możliwe i efekt jest naprawdę nie do poznania. Prawda jest taka, iż prawie każde zdjęcie, nawet źle wykonane, poruszone, czy też wykonane w złych warunkach, można w jakiś sposób uratować, poprawić, jeśli tylko zastosuje się odpowiednie narzędzia.
A jakby mnie tak troszeczkę wyszczuplić i rozjaśnić futerko, no żeby nie było takie mysie. Pan rozumie, profesorze?
Można. A najlepiej zmienić wszystko. Ale wtedy to nie byłabyś już sobą, Ogonisiu.
O, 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 właśnie to samo chciałam powiedzieć. My wszyscy lubimy cię taką, jaka jesteś. To może chociaż rzęsy. Zawsze chciałam mieć takie długie.
Na rzęsy to ja się zgadzam.
I ja też ładnie ci z długimi.
Ale może jeszcze... Nic nie utargujesz, Ogonisiu. Bo jak tak dalej pójdzie, to zechcesz zmienić wszystko. A wtedy to nie będzie nasza ogonisia, tylko zupełnie inna myszka. Dobrze, już dobrze, jeśli tak mówicie. Ale do następnej sesji, Modusiu, to sobie futerko pofarbuję na rudo.
To ma być jakaś następna sesja, Ogonisiu? Z tej awantury, którą przed chwilą mi wywołałaś i której świadkiem była encyklopedia, zrozumiałem, że żadnych więcej zdjęć nie chcesz i wszystko mam skasować.
Hmm, jakby ci tu powiedzieć, Modusiu?
Kobieta zmienną jest i masz tego widomy przykład.
O, właśnie, <laughs> to miałam na myśli.
To co będzie, Ogonisiu?
Hmm, hmm. No, jak to co będzie? No, no, zrobimy następną sesję zdjęciową.
A jednak.
No tak, ale, ale przecież to nie dla mnie, tylko dla Modusia.
Co takiego? Dla mnie?
No ależ tak, kochanie ty moje, przecież i encyklopedia, i profesor, a nawet Arlik. Wszyscy stwierdzili, że zdjęcia są doskonałe i że ty masz wrodzony talent. No tak, tak, no nie patrz tak na mnie. Więc abyś ty się rozwijał twórczo, Modusiu, to ja się po prostu poświęcę. No tak, no nie patrz tak na mnie, no poświęcę się w imię sztuki, mój ty skarbie, i będę ci pozować od rana do wieczora, a nawet w nocy, jeśli będzie trzeba.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.